Reports the twins have hit New Eden. Some traitor let them in the gates. This is it, Cap. It's time to finish the twins once and for all.
Cześć, z tej strony Lakota Joe i witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy Far Cry New Dawn. Dziś wykonamy misję, w której także się przed chwilą mogli przeczytać, że wykończymy już bliźniaczki. Więc trzeba będzie się porządnie do tej misji przygotować, porządnie dozbroić. Proszę o bronię z najwyższej półki, no jeszcze nie z najwyższej, ale weźmiemy sobie ten pistolet. Weźmiemy sobie taki jeszcze solidniejszy gnat, może nie wiem. Materiał jeszcze nie da się. Nie da się tego karabinu tutaj wytworzyć. Szkoda. Chciałem tutaj coś takiego, jakieś coś w rodzaju R P G wziąć, czy coś takiego. To, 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 to może... No nie, nie wykonam teraz nic, kurde, zaś, zaś mam za mało tego. Jakiś szturmowiec porządny też. W międzyczasie nazbierałem sobie tutaj kilka potrzebnych materiałów, żeby stworzyć tutaj te elitarne bronie, bo coś czuję, żeby nas czekała niezła walka tutaj z nimi. No będą niezłymi bossami tutaj. Przede wszystkim weźmiemy sobie ten karabin, tak swoją drogą, aha, już go wziąłem. Tak swoją drogą nie wiedziałem, że tutaj jest M szesnaście w tej grze. Weźmiemy sobie yy, może tutaj jeszcze ten karabin taki M G czterdzieści, jakby i tę snajperkę, zobaczymy, czy tam wystarczy.
Thanks for giving me the tools for success.
A jako pistolet to może wezmę sobie ten rewolwer, on jest rangi trzeciej, ale jest dosyć dobry. Tu on jest, dobra. No i le- lecimy z tym, zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Żeby tam stoczyć bój z tymi bliźniaczkami, to musimy się przenieść tutaj w to miejsce. Lecimy. No i już jesteśmy tutaj na miejscu. Widzę, że bandyci zrobili niezłe tutaj piekło Edeniarzom. Tutaj ktoś ranny leży. To tylko podniosę. No, Edeniarz jakiś. No trochę ciekawe tutaj ta walka będzie wyglądała. Chociaż trochę już ją podejrzałem, przyznam szczerze, od innych youtuberów. To wygląda. Będziemy musieli się skierować tutaj do tego kościoła głównego, tam gdzieśmy poznali Ethana i tam gdzie później sprowadziliśmy Josepha. Czyli tu. Będziemy mieli tutaj małą cutscenkę właśnie z bliźniaczkami.
Please. Ethan brought them here. The Locust.
Hey, Rabbit. Thought we took care of you. You just don't seem to want to die. So fucking stubborn. We're stubborn too.
The shame of it all is that we could have been on the same side. You and us. We really could have done something. I guess it wasn't meant to be.
So let's end this.
No to tańczymy. No to tańczymy. Nie wiem, czy tutaj będę mógł wezwać jakichś M P ków. Tutaj z tej listy, bo tutaj przed chwilą... O, będzie tutaj mógł ksiądz przyjść. Nie wiem, chyba będzie mógł tutaj przyjść, zobaczymy.
Understood. Be there soon.
Understood. Dobra, to strzelamy tutaj. Jedna z nich ma miotacz ognia, natomiast druga jest tutaj bardziej tak w jednym miejscu będzie siedziała. W sensie będzie miała karabin snajperski przy sobie i będzie nas tutaj zalewała gradem kul. Natomiast ta będzie nam, nas bardziej tutaj palić. No, chyba nie za bardzo trafiłem z tym granatem. Dobrze tutaj byłoby jakiegoś M P K wezwać, ze względu na to, że jakby tutaj poległ, to, mnie, to jest szansa, że mnie podniesie, ale tutaj ten ogień tak się rozprzestrzenia. Czy ja słyszę psy? Aha, tak, tutaj miały psy przyjść właśnie. Tam jest, tam jest, tam, tam ją widzę, tam ją widzę. Przynajmniej to jedno z nich. Kurde, ja w tym miejscu się tak zlamiłem, a już jest tyle tego ognia, że nie bardzo potrafię stąd wydostać, a on stęka od tego po prostu, bo on zaczyna się trochę palić. Dobra, mam tutaj tę ciężką broń. No dobrze, słyszę, tutaj są psy i też widzę, tutaj są też tacy mali pojedynczy żołnierze. No dobra, już go nie ma. Tutaj weźmiemy sobie tę M P szesnaście. Tam jest, tam jest, tam jest. Proszę bardzo, sujemy w nią. Zresztą tutaj trzeba będzie uważać, bo one też tutaj, to są boss, one są w formie bossów teraz, ale potrafią zostać ranne tak ciężko i później ta jedna drugą może po prostu pozbierać i wtedy wraca jej całe życie. Wtedy jej wraca całe życie i po prostu musimy zacząć całą walkę od nowa, a tego bym nie chciał. Chciałbym je raz, dwa pokonać i zakończyć tę serię i wziąć się za inne gry, wrócić do Wars of Liberty i tam jeszcze inne plany mam. Tylko zamierzam jak najszybciej, pomimo, pomimo no, nie ukrywam, słabego odbioru, chciałbym no tutaj zakończyć tę serię. Kurwa, ja chciałem podejść od tyłu i on tutaj od, i on tak po prostu na jej wykonać eliminację, albo przynajmniej sprawdzić, czy tak się da zrobić. Ja, dobrze słyszę, tutaj gdzie są psy. Kurde, pastor oberwał. Spróbuję go podnieść. A nie, nie oberwał, stoi dalej, ale tak... No nie, teraz dostał, teraz dostał, teraz dostał. Give me a hand. Na razie nie jestem w stanie ci dać pomocnej dłoni.
Kurde, ona mnie tutaj zaraz... Abyś też ją... Kurwa. Szybciej byś tych wszystkich M P ków mógł podnosić. No niestety, księdza musimy chyba spisać na straty. Kurde, trudne. Trudno to bardzo się walczy nam tutaj dzisiaj. Dobra, gdzie ona jest? Tam. No, pastor zginął, pastor zginął. Ale cofaj się! Gdzie są jest wyjście? Tu jest wyjście. Masz, poczęstuj się, smacznego. Dostała. O, o. No to nie jest łatwa walka, słuchajcie. Się wszystko pali. Masz, poczęstuj się tym gównem. Jestem w strefie zagrożenia! O nie, ja bym nie chciał teraz zginąć. Sorry, że wrzeszczę, ale się wystraszyłem tego chuja tutaj, co przyleciał z tą tarczą. Jesteś tutaj jeszcze. Trzeba było mu poprawić. Wiem, że leżącego się nie kopie, ale nie miałem zbytniego wyjścia. A, psy. Jednak dobrze mówię, że tutaj są psy. No najbardziej wkurwia ta tam na tym. Aby nas ostrzeliwać i człowiek tutaj będzie przyszpilony w tym jednym miejscu. A ta z tym miotaczem gdzieś najwyraźniej odbiegła. Bardzo głupia bitwa. Nie podoba mi się ta walka z bossem. W ogóle nie lubię żadnych walk z bossami, praktycznie biorąc. Powinienem tutaj zebrać jeszcze więcej amunicji. Więc trochę to będzie tutaj trwało. Ja tutaj też nie wszystko pokażę. Ja postaram się niektóre zbędne elementy z tej gry, z tej rozgrywki tutaj powycinać. Myślę, że dobrze byłoby najpierw się zająć tą tutaj na górze, bo ona mnie naprawdę przeszkadza i krępuje moje ruchy. Spierdalaj. Nie za bardzo mogę się ruszyć. Chyba że jak wejdę tutaj od góry... O, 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 nie, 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 do góry, do góry! Albo na dół, jak już jesteś na dole, to spierdalaj. Nie chcę naprawdę tutaj zginąć, bo potem się im odnowi życie i będzie, będę musiał wszystko zacząć od nowa, tego bym nie chciał. Kurwa, tam ma strzelbę, tam ma miotacz ognia, no. Już dawno tak, tak trudnej tej bitwy nie toczyłem w żadnej grze. A, opuszczam teren misji. Wal się, koleś. A ona może sobie wyjść, a ja nie mogę, tak? Kurwa mać. To jest niesprawiedliwe. One są za dobrze uzbrojone.
O kurwa, tego nie było w scenariuszu. Ja tutaj nie wziąłem nic wybuchowego, bo wybuchowych rzeczy niestety sobie żadnych rakietnic nie zrobiłem. Bo na to mi już brakło i czasu, i surowców, a... Spróbujmy ją. Nie! Kurde, ale byłbym teraz oberwał. Kurwa. Masz, poczęstuj się. Ja też tak potrafię rzucać. No skąd? Ja się pytam skąd? Co to taki duży zasięg ma? Kto ma mniejszy zasięg? Masz, częstuj się. No jak? Jakim cudem? Już jej dużo zeszło życia. Masz. Oh god, oh god. Sobie pomyśl, jak ci wszyscy ludzie się czuli, którzy żeście cyckali przez te wszystkie lata. Zupełnie jak Negan w The Walking Dead, Deadzie. One wypisz wymaluj, te ci, ci cali Highwaymeni tutaj są dokładnie jak... Dokładnie jak ludzie od Negana, którego oczywiście nienawidzę. Jeżeli ktoś ogląda The Walking Dead, to powinien wiedzieć, o co mi chodzi. Teraz mogę w nią napierdolić. I ciśniemy ją. Nie ma jej! Świetnie, bardzo dobrze. Idzie to zapisać? Nie idzie zapisywać. Źle. No, teraz będzie lament.
I see them down there.
Zapierdolę cię, króliczku. Bardzo dobrze. Nie mogę się kurwa doczekać. A temu co się stało? Kurde, tutaj chyba ich więcej przybyło teraz, mi się zdaje. I te skurwiałe kundle tutaj są. Mogę wezwać sobie jakąś pomoc tutaj jeszcze? O, Guerę weźmiemy. Zapomniałem o niej, że jeszcze ją mam. Gdzieś tu była amu- Tam jest amunicja, tam jest amunicja.
Be right there.
Szybciutko do amunicji. Biegiem. O kurwa, co to jest? Co tu się kurwa dzieje?
Okay, let's kill people already.
Tam jest ich pełno. Dobra, jednego zdjąłem. Załatw ich. Gera, załatw ich. A teraz trzeba będzie się tej pizdy pozbyć tutaj. Bo już mnie wkurwiała. Już mnie tak wkurwia. Wkurwiają te całe bliźniaczki. Co to helikopter jest? No doprawdy helikopter tutaj lata. Ta Gera żyje jeszcze, żyje. No tutaj tak oni wszyscy giną. Uwaga. Nie wiem, czy to coś zdjęło jej życia teraz, ale...
Get out of me!
No Gera, uciekaj! Bo cię zabiją, a ty jesteś dosyć dobra i nie chciałbyś, żebyś zginął. Tu się przemieść.
Right behind you!
Tu! H nacisłem zamiast G. Jeszcze śmigła tutaj są. Ej, śmigła to jest moja domena jak coś.
Damn it, that hurt!
No obrywasz, ja też obrywam. Ale patrzcie, już, już dużo życia jej zeszło. Oberwała, oberwała, teraz ją zajebie. Masz, częstuj się, kurwa. Jest! Nie ma jej. Ha! Świetnie. Naprawdę mnie to cieszy, bo naprawdę się nieźle namęczyłem z nimi dwiema.
Fuck.
Hey, Micky, you okay?
No! You?
No. Hey, you ain't dying, are you?
I guess I broke my promise.
What?
To Mom. I told her we wouldn't end up like Dad.
We had a lot of fun, though, right?
Jeszcze się z tego śmieją wszystkiego złego, co zrobiły. Ale z nich numery.
Hey.
No, ta już odpłynęła.
Hey! Do not die first! You do not get to die first! I'm the oldest! I go first! God damn it! Lou! Lou, I was supposed to take care of you.
No i się wydawało, że ta w tym różowym jest ważniejsza od tej w niebieskim.
I was supposed to take care of you and I didn't, and I'm so sorry.
W sensie, że ta jest starsza i ta bardziej nią rządzi niż na odwrót.
I fucked this up, man. I'm fucking sorry. You know, Rabbit, you remind me of our mom. She had hope. She had dreams. She just wanted to fucking make things better, and I should have listened to her. But things just got carried away.
<gasps> Do what you gotta do.
I teraz będziemy musieli je chyba dobić, co? Tak samo jak było w tym.
I don't like this stealth shit.
I co? To byłoby na tyle. Tyle miały nam do powiedzenia.
Ethan's gone after his father. You might have time to stop him. Uh, if not, well, you had a good run.
Ja jeszcze ją tutaj ojebałem z tego, co miała przy sobie. Nie potrafię żadnej broni wyciągnąć.
Uh, uh,
Teraz będziemy mieli duszę Ethana, to będzie kolejna misja, ostatni boss.
I can't believe I'm still alive. You could do something about that, or if you just leave, uh, you'll never see me again.
Co? Bo nie czytałem. Nie wiem, w sumie jakoś nie mam sumienia teraz jej puścić tutaj serii prosto w głowę i ją dobić. Chociaż nie powiem, no przeciwniczkami były bardzo trudnymi do tutaj do pokonania, to była bardzo głupia misja. No, w sumie nie, nie użyłem w ogóle tego mojego ulubionego rewolweru, ale tak, mówię, nie będę jej dobijać. Dobra. W następnym odcinku pokonamy Ethana i tym samym szczęśliwie zakończymy tę jakże nieoglądaną przez nikogo serię. A, ale mimo wszystko zależało mi, żeby to skończyć i za chwilę będzie kolejny odcinek. Jeżeli mimo wszystko się podobało, to zostaw łapkę w górę. Dziękuję każdemu za uwagę, trzymajcie się, cześć.